Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Krajobraz rolniczy Wyżyny Lubelskiej. Wyżyna Lubelska jest jedyną w pasie wyżyn, która znajduje się na prawym brzegu Wisły, czyli we wschodniej części tego pasa. Najbardziej charakterystyczną skałą będzie dla niej less. Jest to skała osadowa zwięzła, a nie luźna jak piasek, jednak łatwo ulega ona rozkruszeniu oraz bardzo łatwo jest wypłukiwana przez wodę. Zbudowana jest z bardzo drobnych ziaren, które są mniejsze od piasku i taką wielkość ziaren nazywamy pyłem. Jeżeli weźmiecie ją do ręki i zaczniecie rozcierać między palcami, to bardzo trudno będzie wam wyczuć jakiekolwiek ziarenka, w przeciwieństwie do piasku, którego ziarna bez problemu wyczujecie. Gdy po terenach pokrytych lessem zacznie płynąć woda pochodząca z opadów deszczu lub topnienia śniegu, wtedy zaczną się tworzyć na zboczach zagłębienia, czasami dosyć głębokie, które mają strome zbocza i wąskie dno. Tego rodzaju formę terenu będziemy nazywać wąwozami, a jeden z najbardziej znanych wąwozów w Polsce znajduje się w Kazimierzu Dolnym i nazywa się Korzeniowy Dół. Less jest bardzo ważny jeszcze z jednego powodu. To właśnie na tej skale wykształciły się najżyźniejsze gleby, czyli czarnoziemy, które miejscami można odnaleźć właśnie na obszarze Wyżyny Lubelskiej. Nie są to jednak jedyne żyzne gleby występujące na tym obszarze, bo oprócz nich będą także gleby brunatne. Gdy do tego dołożymy odpowiednio długi okres wegetacyjny, czyli czas, kiedy jest na tyle ciepło, że rośliny mogą się rozwijać, oraz odpowiednią ilość opadów, powstaną nam bardzo dogodne warunki do rozwoju rolnictwa na obszarze Wyżyny Lubelskiej. To właśnie z tych powodów jest to jeden z najważniejszych regionów rolniczych w Polsce.
Dlatego też dominującym krajobrazem, jaki spotkamy na obszarze wyżyny, będzie krajobraz rolniczy. Lasy będą zajmować stosunkowo niewielką powierzchnię właśnie ze względu na to, że duży obszar będzie zajmowany przez pola uprawne. Wśród roślin, które będą tutaj uprawiane, warto wskazać przede wszystkim pszenicę oraz buraki cukrowe, a więc rośliny o dużych wymaganiach glebowych, które nie wyrosną wszędzie. Ze względu na dominację rolnictwa na tym obszarze, przemysł będzie odgrywał stosunkowo niewielką rolę. Także liczba dużych miast nie będzie zbyt duża. Stolicą województwa lubelskiego jest Lublin i jednocześnie największe miasto tego województwa. Dlatego jest on najważniejszym na tym obszarze ośrodkiem zarówno naukowym, jak i przemysłowym. Lublin ma także bogatą przeszłość i wiele zabytków, a także imprez kulturalnych, które zwiększają atrakcyjność turystyczną tego miasta. Z pewnością warto pamiętać o Zamościu, którego Stare Miasto jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miasto to zostało założone w XVI wieku i zaprojektowane całkowicie od zera. Być może spotkaliście się z określeniami Starego Miasta w Zamościu jako miasta idealnego albo Padwy Północy. Kolejnym miejscem, które przyciąga wielu turystów, jest niezbyt duży, ale bardzo chętnie odwiedzany Kazimierz Dolny. Jest to miasto, które położone jest na samym brzegu Wisły, w pobliżu którego znajdują się wspomniane wcześniej wąwozy, a w samym mieście możemy odnaleźć m.in. ruiny zamku, czy zabytkowe kamieniczki i kościoły.